Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo i dziś chciałem Wam pokazać dodatek do gry Everdell, Perłowy Potok. Bardzo dziękuję wydawnictwu Rebel za przesłanie egzemplarza do recenzji. Perłowy Potok jest jednym z trzech dodatków, które ukazały się w ostatnim czasie. Jeszcze jest Zimowy Szczyt i Święto Lata. Te wszystkie trzy dodatki wyszły u nas na raz. Na zachodzie tam była jakaś przerwa między nimi. I Perłowy Potok jest edycja kolekcjonerska. U nas w Polsce tylko wyszła edycja kolekcjonerska, więc tutaj się tym nie mylcie, ale na zachodzie wiem, że były dwie edycje, taka zwykła i właśnie ta kolekcjonerska. Ta edycja jest ładniejsza, ma tam w środku różne ładne znaczniki pereł i tak dalej, to zaraz sobie zobaczymy. I wygląda to tak, że tutaj dostajemy całą planszę rzeki, którą jakby dokładamy od boku do naszej głównej planszy z podstawowego Everdella. I dzięki temu mamy nowe zasoby w postaci właśnie pereł, mamy nowe karty rzek, nowe mepelki naszych robotników w postaci żabich ambasadorów, których możemy sobie tutaj wysyłać do rzeki. Możemy budować cuda i robić różne fajne rzeczy. Już sobie otworzymy tutaj pudełko i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Otwieramy sobie pudełko i zaraz sobie zajrzymy do środka. I tak. Pudełko jest w ogóle bardzo ładne. Ma tutaj niektóre elementy bardziej połyskliwe, tą całą rzekę i jeszcze nie wiem, czy widać perły. Także jest bardzo fajne. Jest trochę cieńsze niż standardowe pudełko do planszówek, z tego co sobie porównywałem. I cóż, i dalej możemy grać. Jeszcze sprawdźmy od 1 do 4 graczy. Mnie interesuje wersja dla jednego gracza akurat najbardziej i cieszy mnie, że ten dodatek również możemy sobie połączyć z podstawowym Everdellem i grać sobie pojedynkę. Jakoś sobie to ułóżmy, żeby nam wszystko tu weszło. I tak, instrukcja. 8 stron, czyli nic specjalnie dużego, zawartość, jakieś fabularne wprowadzenie, o co w tym wszystkim chodzi. Informacja, jak przygotować planszę, jak działa rzeka, karty rzeki, mielizno, ozdoby, cuda, perły i zasady do gry solo. Czyli 8 stron, niedużo. Tutaj mamy instrukcję złożenia cudów. Czyli tak jak w podstawce musieliśmy sobie składać nasze drzewko. Tutaj musimy poskładać cuda. Myślę, że tutaj będzie to łatwiejsze do złożenia. <laughs> I tu mamy te nasze cuda, które będziemy sobie składać. One mają różne punkty. 20, 25, 15, 10 tutaj. Te cuda możemy jakby budować sobie, płacąc odpowiednie zasoby i dzięki temu możemy zdobywać punkty zwycięstwa. Także fajnie to wygląda.
Ja sobie nie będę tego teraz może tutaj składał, ale sobie spróbujemy taki jeden o, wypstrykać i zobaczymy, jak to wygląda. I bierzemy takie sobie coś, o, ciach i mamy. Także ładnie, bardzo ładnie to wygląda. Zresztą Everdell jest grą bardzo ładną graficznie, o czym pewnie wiecie, jeśli oglądacie ten film, bo podejrzewam, że macie wersję podstawową i na pewno w nią graliście. Tu jest ta w kształcie takiego rogala plansza, którą sobie dołożymy z boku, dokładamy do głównej planszy. I tu mamy mielizna, czyli zapłać 2, odrzuć 2, wziąć, żeby wziąć perłę. Czyli tutaj możemy sobie zdobywać perły, a na tej części planszy rozkładamy karty rzeki, które też będziemy mogli odkrywać i one będą nam dawały różne fajne nowe jakby możliwości, zdolności. Co tutaj jest? Jakaś łódka z myszką. <laughs> Fajnie. Tak to wygląda. Tu mamy nakładki na główną planszę do gry, które umożliwią nam zdobywanie, budowanie jakby tych naszych cudów. Czyli słoneczny most, gwiaździsta latarnia, brama wyczekiwańca i fontanna mgieł. I z tego co widać, są one dosyć drogie, bo na przykład tą trzeba zapłacić aż 3 drewna, 3 żywice, 3 kamienie i 3 perły, jeszcze odrzucić 3 karty z ręki. No ale ona, z tego co pamiętam, dawała nam chyba aż 25 punktów zwycięstwa. No to całkiem sporo, ale jest to jednak dosyć drogie. I co to mamy w środku? Tu mamy w środku tą całą wypraskę, która jakoś nam będzie można sobie do niej włożyć te nasze wszystkie cuda. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś będzie sobie można je tam powkładać. Czyli wszystko nam się tutaj, to co sobie wypstrykamy, zmieści się nam tutaj. Tu mamy perły, które wyglądają bardzo ładnie. Jak zresztą wszystkie te jagódki <laughs> i rzeczy, które były w podstawowym Everdellu. Patrzcie, jak to wygląda. Ale super. Jak prawdziwe perełki, naprawdę. I są płaskie z jednej strony, co też jest dużym plusem, bo na pewno dzięki temu nie będą się nam turlać po stole. No i perły są tutaj głównym, jakby można powiedzieć, środkiem płatniczym w tym dodatku do budowania tych cudów i dzięki temu zdobywania punktów za wybudowane cuda. Też nie jest tak łatwo wcale je, z tego co wiem, zdobyć. Tu mamy co? Woreczki strunowe, no to w tym momencie niepotrzebnie, ale coś tam możemy sobie do nich wkładać.
I to mamy pełno naszych drewnianych różnych stworzeń. I teraz tak, tu mamy żaby. Żaby to są tacy dodatkowi pracownicy, których możemy wysyłać do rzeki, do tych lokacji w rzece, żeby nam zbierały perły, czy w ogóle odkrywały te karty na rzece. I w kolorze każdej z frakcji, to są frakcje z podstawki. Zresztą sobie te żaby wyjmiemy zaraz. Ups, to są te kolory frakcji z podstawki, czyli tych wszystkich jeży, żółwi, myszy i tak dalej. Tak to wygląda. I każdy dostaje dodatkową żabę. Więc tu mamy ich 5, a tu mamy jeszcze 4 żaby do dodatkowych frakcji, które mamy w tym dodatku. Czyli znowu w jakichś innych kolorach. No i tutaj mamy kolejne zwierzaki, którymi możemy sobie grać. Ja nie chcę nic pobaranić, bo <laughs> nie rozpoznaję tych wszystkich zwierzaków na oko. Wiem, że tu jest tak, wiem, że tu są jakieś wydry, jakieś ptaki i inne różne zwierzaki. Niestety ja ze zwierząt nie jestem najlepszy. Także nie do końca wam powiem, które są które. Ale jest ich 4. 4 kolejne, czyli z tymi czterema z podstawki. Tam w podstawce jeszcze można te szczury były, jak kupiliście sobie ten dodatek z krostawcem, czyli tam było właściwie 5, a tu mamy kolejne 4, czyli mamy już 9. Wiem, że w kolejnych dodatkach są kolejne zwierzaki, więc tych zwierzaków już jest całkiem, całkiem sporo. Tu proszę jakieś ptaszydło. No i same jakieś takie może wodne stworzenia. Nie wiem, czy to bobry, czy jakieś inne wodne zwierzaki. Tam w instrukcji jest napisane, jak one się nazywają. Ale ja i tak zawsze gram, że tak powiem, na oko. I u mnie zawsze tymi złymi, jeśli gram sam, są żółwie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś wypadło na te żółwie. Tu mamy zeszyt punktacji. Zeszyt punktacji zająca Teodora. I o Jezu, ile tego jest. Całkiem sporo. I tu możemy sobie notować punkty na koniec gry. Ja zawsze lubię takie zeszyty punktacji, bo w grach, w których można zdobywać punkty w bardzo wielu jakby miejsc i w bardzo wielu źródeł, to liczenie tego wszystkiego w głowie czy tam na jakichś karteczkach nie jest zbyt wygodne. A tu możemy sobie wszystko po kolei sumować. Punkty z wydarzeń, z podróży, z żetonów, za perły, punkty z cudów, punkty z ozdób i punkty bazowe kart. I dzięki temu wiemy, kto A możemy sobie wpisać tutaj datę. O, rozgrywka w Everdell odbyła się w przyjaznej atmosferze w dniu takim i takim. Czyli możemy sobie to wszystko zanotować. I tu mamy zestawy, znaczy zestawy, mamy dwa woreczki z kartami. Ta wypraska w ogóle jest bardzo ładna, takie ma wodne, morskie kolory. Otwórzmy sobie to. Także to wszystko się stylistycznie trzyma tej rzeki Perłowego Potoku. I co my tu mamy? Upamiętnij swoje zwycięstwo. Zrób selfie z drugą stroną tej karty i podziel się z nami. <laughs> Czyli taka sama karta jak była w podstawce. I tu zaczniemy może od tego. Tutaj mamy te karty rzeki, które rozkładamy na planszy rzeki. Tam możemy też jakieś różne akcje dodatkowe sobie wykonywać. Tu mamy kraba, ślimaka, węgorza, aksolotla. Ja nie wiem, co to jest aksolotl, ale pewnie ktoś z Was wie. Sum senior, płoć, wodny młyn, obserwatorium. Grafiki są super, no, ale tak samo jak w podstawowym Everdellu i w każdym dodatku do Everdella. Wizualnie ta gra jest naprawdę rewelacyjna. Ja wiem, że tam ludzie mają zastrzeżenia do tego drzewa w podstawki, chociaż mi akurat osobiście ono w ogóle nie przeszkadzało, no ale może dlatego, że gram solo i niczego mi ono nie zasłania. Ale co do jakby aspektu tego wizualnego i komponentów i tego wszystkiego, to Everdell to naprawdę, jeśli go rozłożę na stole, to prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. A zresztą rozgrywka i mechanika też jest bardzo, bardzo super. Nie jest to oczywiście jakaś ciężka gra typu, nie wiem, teraz jakieś euro na 5 godzin rozgrywki, ale na taką godzinkę czy półtora wieczorem to jest jak znalazł. I tu mamy nowe lokacje, które sobie wstosowujemy do talii podstawowej. Most, prom, przystań, piracki statek, no to super. I karty zwierzaków, mieszkańców, których sobie też możemy do naszej wioski jakby zatrudnić i skusić i nająć. Przewoźnik, cieśla okrętowy. Czyli te karty w ogóle, z tego co się orientuję, możemy chyba sobie wtasować do tych talii, do talii tej podstawowej Everdella i grać niezależnie chyba od tego dodatku. Przynajmniej mam nadzieję, bo tak oddzielanie tego potem co każdą grę to byłoby ciężkie, szczególnie że gdzieś czytałem, że te dodatków wszystkich nie powinno się łączyć, czyli jak używamy Perłowego Potoku, no to nie powinniśmy grać z Zimowym Szczytem i tak dalej, więc raczej powinniśmy grać osobno z tymi dodatkami. Wiem, że ludzie grają jakoś z tymi wszystkimi połączonymi i dają radę, ale nie wiem, jak tam wygląda kwestia potem pirat, kwestia balansu. No i w ogóle Everdell, jeśli sobie wszystkie dodatki do niego nabędziecie, to wam powiem, że robi się tak wielką grą. <laughs> Widziałem na stole gdzieś tam rozłożony Everdell ze wszystkimi dodatkami, tymi trzema. To naprawdę zajmuje sporo miejsca na stole.
I tu mamy karty. Co to za karty? Karty upiększeń. Nie do końca jeszcze wiem, jak można je używać, ale one coś tam nam dodają. Możesz ponownie aktywować dwie, co tam, ostro się nie łapie. Dwie lokacje w twoim mieście. Złota księga. No, pewnie jakoś je tam można sobie zdobyć. I coś nam w tym naszym wiosce dają fajnego. Dzwonek, maska, lusterko, waga, luneta, szklany amulet. Ok, tu mamy te karty celów nasze, posłanie, to miasteczko, zaproszenie na bal, wyścig po rzece, czyli też kolejne 4, które sobie gdzieś tam, nie więcej, nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, super, czyli możemy sobie wtasować do tamtej talii z podstawki, a tu mamy kolejne miejsca, które sobie rozkładamy na łące, w których możemy coś tam sobie zdobywać, wejść w puli jedną jagodę, jeden kamyk. To też jest fajnie, bo to zawsze zwiększa nam różnorodność w grze. Odrzuć dwie karty z łąki, uzupełnij puste miejsca. Wejść w puli jedną bryłkę żywicy. Super, czyli to są takie rzeczy. Oprócz tego, no bo to są te rzeczy, te karty chyba, te karty tych, jak to się nazywa, upiększeń. To można chyba używać tylko w tym dodatku, ale te pozostałe wydaje mi się, że można spokojnie sobie wtasować do gry podstawowej i sobie grać. Także tak wygląda dodatek Perłowy Potok. Prezentuje się bardzo fajnie. Zapraszam na mój Instagram, tam będą zdjęcia i też recenzja tego dodatku. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda i prezentuje się w pełnej okazałości na stole w połączeniu z grą podstawową. I mam nadzieję, że również za jakiś czas pokażę Wam pozostałe dodatki, czyli Święto Lata i Zimowy Szczyt. Też sobie rozpakujemy i sobie do nich zajrzymy. Także dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dodatek Wam się podobał. Napiszcie może, czy w ogóle gracie w Everdella, lubicie, czy nie. A ja zapraszam na mój Instagram i tam będą zdjęcia i recenzja. Także dzięki za uwagę. Na razie, cześć.